Dzień dobry, ty misu.
Zobacz mnie tu, mam kiełbasę. Szybko. I podwójne makfrytki z kabanosów. Aj,
Darmowe drinki, piwo lejące się strumieniami, zapasy psów w kiślu, skoki na bungee. Słuchajcie, co tu się dzisiaj dzieje. Szaleństwo! Słuchajcie, jak mówiłem o psich zapasach w kiślu, to zapomniałem wam powiedzieć o balonach. To jest dopiero numer.
Bardzo miło mi was tu wszystkich gościć, jestem mega wzruszony tą chwilą. <laughs> Chciałem stworzyć miejsce naprawdę przyjemne dla nas, dla naszych pupili, coś takiego miłego, niesamowitego. To jest też 8. urodziny mojego salonu, trzecie miejsce, w którym jestem. Staram się cały czas rozwijać, iść do przodu. Cieszę się, że was wszystkich tutaj widzę, że dzięki wam tak naprawdę to wszystko jest, waszym pociechom. Dziękuję za wsparcie mojej rodziny, moich przyjaciół, którzy mi w tym wszystkim przez miesiąc pomogli budować. W ogóle to wszystko wyszło mega spontanicznie, ale tak jak chciałem. Już w końcu mam to miejsce takie moje wymarzone, w którym mogę robić co chcę. <laughs> Robię ze dzieci.
Dziękuję, że jesteście. Mam nadzieję, że będziemy się wszyscy dobrze bawili. Jest poczęstunek, jest szampan, jest nasze 8 lat wspólne. Są tutaj ludzie, którzy są ze mną od początku, klienci, którzy znają całą moją drogę, karierę. Są moi nowi przyjaciele, nowe pieseczki, cały czas te pociechy przybywają do mnie. Bardzo się z tego cieszę, że to wszystko się tak rozwija. Nasz zespół się powiększy. Agnieszka, moja asystentka, którą wszyscy dobrze znacie, przechodzi od poniedziałku na stanowisko groomera, więc będzie już... Agnieszko, zapraszamy. Jest z nami również teraz w zespole Justyna, moja asystentka nowa, która będzie przygotowywać wasze pociechy do strzyżenia pod moje nożyczki, idealnie, tak. Sprowadziłem też jako pierwszy w Polsce nową rzecz, która jest bardzo przydatna jak i w groomingu komercyjnym, codziennym, ale przede wszystkim to są kuracje ozonowe, spa ozonowe dla psów lecznicze. Agnieszka wyjeżdża w przyszłym tygodniu na 3 dni na szkolenie do Włoch z terapii ozonem dla psów. To spa ma 10 cykli. Jest kilka cykli relaksacyjnych typowo wpływających na sierść, na skórę, regenerujących. Dla psów spiętych na mięśnie są specjalne kuracje, ale przede wszystkim właśnie są te kuracje dla psów z atopiami, z grzybicami, z różnego rodzaju wykwitami na skórze. Tam będą różne cykle w zależności od schorzenia u psa i różne cykle tych wizyt, można powiedzieć, no, częstotliwości tych wizyt. Jeśli mamy jakiś mocny problem, tak, w zależności od potrzeb, tam jest dopasowana moc całego ozonu, czas wykonywanej usługi oraz częstotliwość. My jesteśmy w trakcie tego wszystkiego, będziemy dopiero tego się też uczyć, poznawać, szkolić siebie i oferować Wam to wszystko, bo jest to coś naprawdę niespotykanego. Chciałbym z tej okazji <laughs> zdrówko dla wszystkich. <laughs> Zdrowie.
Szymonie, zauważyłem, że dostajesz strasznie dużo prezentów. No na przykład ten, zapewne szacowny trunek, mam nadzieję, pod stołem.
O, to gdzie to znalazłeś?
Mam nadzieję, że nie wyjadę stąd, dopóki nie skosztujemy, czy aby nie mdły.
Źle schowałem. Słuchaj, kierowcę masz?
No pewnie.
O, załatwione.
Ale no właśnie, to jest, bo mnie teraz zbiłeś z tropu. Mam pytanie w związku z tymi prezentami. Z którego cieszysz się najbardziej i dlaczego z wody?
Woda jest najlepsza.
No dobra, ale z którego się tak najbardziej cieszysz?
Ze wszystkich. Wszystkie są tak samo szczerze podarowane.
No miejmy nadzieję.
Są najszczersze i najcenniejsze.
Słuchaj, telewizja Groom TV życzy Ci wszystkiego, co najlepsze. Jedno z najlepszych otwarć, słuchajcie, na jakich do tej pory byliśmy, a byliśmy na dwóch. Więc naprawdę, słuchajcie, jesteś na podium.
Wow, szaleństwo. Dzień.
Natalia, jesteś tu pierwszy raz?
Tak, pierwszy raz.
Ty, ja też. Jak Ci się podoba?
Super.
Jest super. Ale najbardziej, tak najbardziej, co Ci się podoba?
Wszystko.
No a to, że przyjechała Groom TV.
Też.
Sam jestem zaskoczony, ale jesteśmy. No nie mogło nas tu zabraknąć.
Ja nie jestem zaskoczona, ja nie jestem zaskoczona.
Miło Cię widzieć. Szymon, mam do Ciebie jedno bardzo szybkie pytanie.
Tak?
Kąpałeś się już w tej wannie?
Jutro.
A dzisiaj? No jak impreza, to impreza.
Wiesz co, nie wiem, czy jak do niej wejdę, to wyjdę już z niej wieczorem.
Możesz nie wychodzić.
Słuchaj, to w takim razie nasunęło mi się drugie pytanie.
W zależności w jakim stanie do niej wejdę.
Co ta wanna robi takiego, że wszyscy chcą się w niej wykąpać?
Czyści tyłek.
Gruczoły!
<laughs> Tak.
No jak Ci się podoba?
Ona jest mniejsza od tej zimna.
To było pytanie.
Bardzo mi się podoba.
Byłaś już w środku, czy na razie na zewnątrz się tylko podoba? Nie, przystanek fajny ci powiem, autobusowy. Powiem ci, że rewelacyjna miejscówa. Widziałaś kiedyś salon na przystanku autobusowym?
Nie.
Słuchaj, zaskoczył wszystkich, ci powiem. Naprawdę Szymon odwalił taki numer. 127 tu jeździ, 144 i podobno jeszcze jakiś nocny.
Nocny jeździ też? Nie, nie widać, żeby jeździł.
Słuchaj, dziękuję ci za wywiad. Jeden z lepszych, jaki ostatnio zrobiłem.
Paula, Paula, tu zewnątrz, tu zewnątrz, nie słyszę cię, nie słyszę cię. Paula, jak mnie słyszysz? Paula, jak mnie słyszy wewnątrz? Jak mnie słyszy wewnątrz? Paula, nie słyszę cię niestety. Niestety cię nie słyszę. Mamy jakieś zakłócenia na linii. Spróbujemy później. Oddaję głos do studia. A jednak mamy połączenie z Paulą. Paula, jest prośba ze studia o szybki wywiad z Szymonem.
Szymon, witam Cię serdecznie. Skąd do nas przyjechałeś? Dzięki. Do kiedy będziesz spłacał swój kredyt za nowy salon?
Musiałbym.
Mhm, dobra, dzięki. Kolejne pytanie. Kto Ci projektował salon i dlaczego to był akurat Maciej Zień?
Gdyż akurat...
Super. Czy człowiek mieści się w Twojej wannie? Też tak myślę.
Musiałbym
Dzięki za uwagę, oddaję głos do studia.
Paula, chyba chodziło o nieco dłuższy wywiad.
Szymon, witamy. Skąd do nas przyjechałeś?
Tutaj przyjechałem z Nysy.
O, to mnie zaskoczyłeś, ale spoko, spodziewałam się tego.
<laughs>
Powiedz mi, do kiedy będziesz spłacał kredyt na nowy salon?
No nie będę musiał spłacać.
I czy zdążysz w ogóle?
Nie, nie będę musiał, nie mam takich zobowiązań.
Wyrobisz się?
<laughs>
Szymon, czy możesz nam opisać, jak działa Twoja cudowna wanna?
Przede wszystkim jest to terapia ozonowa dla psów, lecznicza. Będziemy bazowali na terapii leczniczej. Drugą terapią będą zabiegi regeneracyjne, nawilżające spa. Terapia lecznicza, jak wiemy, ozon ma działanie przeciwutleniające, więc on zabija wszystkie bakterie, grzyby, wirusy.
Szymon, czy jesteś dumny ze swojego nowego salonu? Czy to jest Twoje marzenie, które właśnie się teraz spełniło?
Myślę, że tak, jak najbardziej jestem dumny. Cieszę się z tego, co tutaj teraz zbudowałem i stworzyłem. Coś nowego, niepowtarzalnego. Również zrobiłem sobie prezent, bo za miesiąc mam 30 urodziny, więc chciałem, żeby w te 30 urodziny już zbudować naprawdę swoją markę mocną i znaną dla wszystkich, przede wszystkim dla klientów, jak i groomerów. Jest to miejsce stworzone i dla klientów, i dla groomerów. Jest tu przede wszystkim przestrzeń również do szkoleń, które będziemy mogli prowadzić indywidualnie, jak i może grupowo, zobaczymy. Chciałem też również mieć coś niepowtarzalnego, dlatego szarpnąłem się na spa ozonowe. <laughs>
A co tam?
Ale jest to naprawdę warte swoich pieniędzy i myślę, że przyniesie oczekiwane rezultaty, tak jak zamierzam.
Czy chcesz kogoś pozdrowić?
Chciałbym pozdrowić wszystkich groomerów całej Polski.
Hej! Dziękuję, oddaję głos do studia.
Firma Alfa Spirit, czyli naturalne smakołyki. Mamy dwa bony na pakiety smakołyków. Pakiet groomingu od naszego zespołu oraz pakiet Ozon Relax Spa. Czytaj.
Paulina Murzyniak.
O, proszę. Dla Paulinki z Joasią konsultacja.
Słuchaj, mam do ciebie trzy szybkie pytania. To szybko. Jak się pracuje z Szymonem? Super. Dobra. Dwa pozostałe ci daruję. Dzięki. Słuchajcie, są pierwsi ranni.
Szymon, czy pokażesz nam swój salon?
Jasne, zapraszam w moje skromne progi.
Lecimy.
Tak, lokal 4 piękne okna, rozświetlony na główną ulicę, wszystko widać.
Wiadomo, musi być jasno.
Zapraszamy. Poczekalnia, piękna kanapa, zajebiste sesje wychodzą pieseczków. Proszę, jakie gwiazdy.
Nowy menadżer.
Moje pupilki papugowe. Blue. Dzisiaj jest trochę nieśmiały, za dużo ludzi. Sala główna, trochę mamy dzisiaj tutaj Saigon, ale wygląda tu całkiem porządnie w tygodniu. 3 stoły do strzyżenia. Więc jest spokój, cisza, relaks, kąpiele, przygotowywanie psów jest w zupełnie innym pomieszczeniu, więc można naprawdę odpocząć. Fajne miejsce dla poczekania dla klientów.
Hej.
Poczekalnia dla piesków.
Poczekalnia dla psów.
2 boksy, tapeta własnego autorstwa z moją przyjaciółką.
Super.
Troszkę pucharów.
Coś tam musi być.
Tak, lada z dwoma dodatkowymi boksami. Mamy również swój kącik, gdzie możemy troszkę odpocząć, zrelaksować się. Tak, tu jest nasza kanciapa, gdzie nawet można się na chwilę zamknąć, jeśli ktoś nie przyjdzie. Tak, drugim pomieszczeniem jest przygotowywanie, kąpiel plus ozon spa. Tu jest nasza myjnia, jak ja to mówię. Magda, jeszcze trochę obcas. Tak, tu jest legowisko dla naszych piesków. <laughs> Popatrz, jakie ładne. Czekają na ozon spa.
Spa już jest wolne, dawać. Tak, tutaj mamy kąpiel, czesanie, przygotowanie psów, nasze ozonowe spa, wanna, cała gablota z kosmetykami. Głównie pracujemy na botanice, przygotowanie całych psów, plus linia do Ozon Spa i w San Bernard. Dalej mamy kibelki, naszą część sanitarną. Tak.
Tu się można zgubić.
Tutaj mamy wspólny hall i możemy się zintegrować z innymi firmami. Mamy fajny salon tutaj z dziewczynami. Chodźcie, wam pokażę. Tu są nasze po branży dziewczyny, strzygą ludzi.
Aha.
Tak, tutaj jest spa ludzkie.
Ale super, dzień dobry.
O, prosimy.
Ale ekstra.
Sąsiedzi.
Miło poznać.
Lecimy dalej.
Tak, no i do tego jeszcze są
I teraz, wiesz, gwóźdź programu, toaleta.
już programu toaleta, proszę.
<laughs> Każdy chciał to zobaczyć.
Jaki luksus, damskie, męskie. Kto by uwierzył?
Zamykany na klucz.
Wow. Kobiety mają na klucz, żeby im deski nie osikać.
Chodź tam, będzie fajnie. Nie, na tle tych piesków. Słuchajcie, wszystko co piękne szybko się kończy. Nasza wizyta u Szymona również dobiega końca, niestety. Ale słuchajcie, najpiękniejsze tutaj jest to, że udało nam się poznać Justynę.
Nową asystentkę.
Justyna dokładnie jest asystentką Szymona i muszę wam powiedzieć, że asystentka marzenie. Justyna, powiedz coś o sobie. No to powiedziała nam, słuchajcie, ale spróbujmy jeszcze raz.
Ona ma wrodzoną skromność.
Justyna, wiem, Justyna się nie wycofuje, zaskoczyłem ją. Spróbujmy jeszcze raz, Justynko, powiedz coś o sobie.
Co, dostałam szansę współpracy z Szymonem. Postaram się jej nie zmarnować.
Słuchaj, znam takiego, który dostał szansę na sukces i ją kompletnie spierdzielił. Nie rób tego. Powiem ci, że gdzie jak gdzie, ale jeśli chcesz odnieść sukces, to to jest właściwe miejsce.
Ciężka praca.
Ciężka praca też, ale powiem ci, to trzeba mieć trochę szczęścia i znaleźć się w odpowiednim miejscu we właściwym czasie.
Szczęście już mam, bo tu jestem. Tak. Szczęście już mam, bo tu jestem.
Życzę ci, Justynko, powodzenia.
Nie dziękuję.
I do zobaczenia wkrótce.
Myślę, że do zobaczenia.
Pa. A działo się to pierwszego dnia miesiąca, w którym trutnie i czerwie się roją, roku pańskiego 2019. I my tam byliśmy, trochę jedliśmy, trochę piliśmy, a co potem było, niech tajemnicą na wieki pozostanie.
Słuchajcie, niektórzy twierdzą, że jak się tutaj potrze tego krasnala, to leci woda, a tak naprawdę leci super glue. Kurwa, widział ktoś?